Slide your rump. Just for a minute, let's all do the bump, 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 bump. Yeah. You can't touch this. Look, man. You can't.
Have is all that you've given me. Did you never want?
Is your smile to tempt lover Mona Lisa? Or is this your way?
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że dzięki naszemu programowi ta niedziela będzie właśnie dniem dobrym. Dzisiejszych wykonawców oceniać będą Maryla Rodowicz, zawód gwiazda. Krzysztof Miklaszewski, reżyser, aktor, dziennikarz. Przemysław Lewandowski, scenograf telewizyjny. Przypomnijmy przeboje ostatniej minilisty. Paweł lat 9, Los Lobos. Paulinka lat 5, Emigrant. Iwona lat 6, Roxette. I wspaniały gitarzysta zespołu Roxette. Marek lat 10, Michael Jackson. Karolina lat 10, Snap. Dziękuję bardzo. Rozpoczynamy część konkursową. Pierwszymi wykonawcami będą Magda i Aneta, tak?
As I walk along, I wonder what went wrong with our love, a love that was so strong. And as I still walk on, I think of the things we've done together while our hearts were young. I'm a walking in the rain, tears are falling and I feel the pain, wishing you were here by me to end this misery. And I wonder, I wonder why Why she ran away, and I wonder where she will stay. My little runaway, a run, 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 run away. I'm a walking in the rain, tears are falling and I feel the pain, wishing you were here by me to end this misery. And I wonder, I wonder why she ran away, and I wonder where she will stay. My little runaway, a run, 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 run away. A run, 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 run away. A run, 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 run.
Skoro mamy do czynienia z piosenką kryminalną, to przesłuchamy teraz świadków. Ława przysięgłych oceniła to w sposób jednoznaczny. Podobało się, ale czy to znaczy, że skoro mamy do czynienia właśnie z tą piosenką, że oglądacie filmy po godzinie 20?
Tak.
I właśnie filmy kryminalne, tak?
Tak.
A to, że oglądacie te filmy i chciałyście je teraz zaprezentować i przebrałyście się specjalnie, żeby nie być rozpoznanym, tak?
Tak.
Mhm. Co na to sędziowie?
Mnie się kostium podobał do tego stopnia, że sama się tak przebiorę w następnej piosence.
Chytrze, chytrze. Kiedy po prostu taka piosenka pójdzie, wszyscy otworzą telewizory, bo zamiast tego kryminału, który chodzi wieczorem.
Ja myślę, że potrzebujemy trochę czasu, sąd uda się na naradę i odraczamy sprawę na czas nieokreślony.
Czyli odkładamy rozprawę.
Tak.
W takim razie następny wykonawca jest Mariusz. Przyjechał do nas z Tarnobrzega i będzie wykonywał piosenkę bardzo popularnego zespołu wśród młodzieży, uwielbianego wprost przez młodzież. Czy mówię prawdę?
Tak.
A jaka to będzie piosenka i jaki tytuł?
Piosenka będzie to Tonight, a zespół jest New Kids on the Block.
Remember when we said, girl, please don't go? And how I'd be loving you forever. Touch about hanging tough, as long as you got the right stuff. Didn't we, girl? Ooh, didn't we, girl? Ah. Well, I guess it's a brand new day after all. Every time we hear the curtain call, see the girls with the curls in their hair, the buttons and the pins and the loud fanfare. Tonight, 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 tonight. Sounds good. Hey, fellas, let's do it. Here we go. La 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 tonight. La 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 tonight. Tonight, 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 tonight. All right. Tonight, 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 tonight. It's time to take it home now. La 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 tonight. La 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 tonight.
Proszę, no myślę, że taki numer dość dobrze wykonany choreograficznie. Może pan reżyser coś na ten temat?
To znaczy ja tu raczej ze szkoły chińskiej bym powiedział, z punktu widzenia szkoły chińskiej, bo ostatnio uczyłem Japończyków metody Kantora i to tak jest tu wszystko właśnie. To znaczy, gdyby to wziąć tak teoretycznie, wie pan i państwo, to po prostu jest ten tak zwany starting point, znaczy wyjście po prostu dynamiczne i każda właściwie faza jest zrobiona. To, czego nie mają aktorzy w ogóle w teatrze. To znaczy bo w teatrze ja zawsze muszę pytać aktora na przykład, po co pan wyszedł? A tutaj nie muszę.
Tak, myślę, poczuć w klimacie muzyki, to na ten temat może pani Maryla.
Nie, jest absolutnie świetny. Ja chciałam zapytać, jak długo się przygotowywałeś do tego?
Tego przygotowywałem się bardzo krótko.
A znałeś tekst wcześniej?
Tak.
Aha. A te kroczki różne?
No, po prostu sam wymyśliłem.
Tak?
Tak.
O uzdolnieniach muzycznych i tanecznych jeszcze porozmawiamy. Oto następna już tym razem grupa. Przedstawcie się.
Mam na imię Renata. Mam lat 7, przyjechałam z Piastowa.
Mam na imię Ewelina, przyjechałam z Warszawy, mam lat 8.
Mam na imię Magda, mam lat 7, przyjechałam z Milanówka.
7 na pewno?
6.
6. A może 5?
Nie.
Nie. Zostajemy przy 6. A czy jesteście siostrami?
Nie.
Nie.
A co wykonujecie? Andrews Sisters, a więc jesteście siostrami.
Nie.
Of all the boys I've known, and I've known some, until I first met you, I was lonesome. And when you came inside, dear, my heart grew light, and this whole world seemed new to me. You're really swell, I have to admit you deserve expressions that really fit you. And so I've racked my brain, hoping to explain all the things that you do to me. By mir bist du schön, please let me explain. By mir bist du schön means you're grand. By mir bist du schön, again I'll explain. It means you're the fairest in the land. I could say Bella, Bella, even say wunderbar. Each language only helps me tell you how grand you are. I tried to explain by mir bist du schön. So kiss me and say you understand. If you ever go down Trinidad, they make you feel so very glad. Calypso sing and make up rhyme, guarantee you one real good fine time. Drinking rum and Coca-Cola. Go Point Cumana, both mother and daughter, working for the Yankee dollar. Oh, beat it, man, beat it. If a Yankee comes to Trinidad, they got the young girls all going mad. Young girls say they treat 'em nice, make Trinidad like paradise, drinking rum and Coca-Cola. Go down Point Cumana, both mother and daughter, working for the Yankee dollar. Don't go up and down Lover's Lane with anyone else but me, with anyone else but her. No, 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 not a single soul but me. No, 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 don't you go walking down Lover's Lane with anyone else but me. Not till you see me, not until you see me marching home, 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 sweet home. Just wait till I come marching home.
Ale sądząc po strojach, to chyba jesteście z jednej drużyny harcerskiej, co?
Tak.
Tak?
Nie.
Tak czy nie?
Nie.
A sukienki, tak? A sukienki kto szył?
Ja mogę powiedzieć o czapkach.
Mama.
Długo żeście to trenowały?
Nie.
Nie.
A może chcecie u mnie śpiewać w chórku?
Nie.
Właśnie.
Co?
To jest świetna propozycja, pani Marylo. Kiedy możemy liczyć na to, że wystąpią z panią?
No, musimy potrenować troszeczkę. A możecie pokazać, jak się robi te takie ruchy, takie śmieszne? Z łokciami.
Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy.
Ale pokażcie tutaj.
Stańcie tutaj.
Tak, tak. Ale im pokażcie troszeczkę też.
A to takie?
A to?
One tak staną i są.
No właśnie.
Znasz takich aktorów?
Nie, tylko znam wywiady z aktorami, którzy mówią, że stanę i jestem. I ja wtedy pytam się, co to znaczy? No nie, no znaczy być, no, być sobie, obok siebie, ze sobą. W ogóle jestem, wiesz, to jest nowy styl.
No to właśnie one są, one są.
Ale one są, one są.
I to jest najcenniejsze.
Brawo.
Dziękuję. Teraz jest to tyle nietypowa sytuacja, że zazwyczaj w miniliście dzieci naśladują dorosłych. A tym razem, tak?
Tak.
A tym razem dzieci naśladują dzieci.
You should know that Kris Kross is not having anything today. As we stand here totally crossed out, we We commence to make ya jump, jump. The Mac Daddy make ya jump, jump. A Daddy Mac will make ya jump, jump. Kris Kross will make ya jump, jump.
Don't try to compare us to another bad little fad. I'm the Mac and I'm bad. Give you something that you never had. I make you bump, bump, wiggle and shake your rump. 'Cause I be kicking the flavor that makes you wanna jump. How high, real high, 'cause I'm just so fly. A young, lovable, huggable type of guy. And everything is to the back with a little slack. 'Cause inside out is wicked and wicked and wicked and whack. I come stomping with something pumping to keep you jumping. R&B, rapping bull crap is what I'm dumping. Ain't nothing soft about Kris Kross, we all at. So when they ask, do they rock? Say believe that.
Jump, jump. The Mac Daddy make ya jump, jump. A Daddy Mac will make ya jump, jump. Kris Kross will make ya jump, jump. Uh-huh, uh-huh. Jump, jump.
The Mac Daddy make ya A Daddy Mac will make ya Kris Kross will make ya
jump, jump. jump, jump. jump, jump.
I like my stuff knocking, knocking. I love it when the girls be like jocking, jocking. The DADDYMAC. Yeah, you know me.
I got you jumping and bumping and pumping, moving all around. G in the mix, I made a six step back. They try to step to the Mac, then they got jacked. To the back, you be sporting your kids. That coincidental. And like you know it, don't be claiming that it's mental. Two little kids with a flow you ain't never heard. Ain't nothing fake, you can understand every word. As you listen to my cool, smooth melody, the daddy makes you J-U-M-P.
Jump, jump. The Mac Daddy make ya A Daddy Mac will make ya Kris Kross will make ya Uh-huh, uh-huh.
jump, jump. jump, jump. jump, jump. Jump, jump.
The Mac Daddy make ya A Daddy Mac will make ya.
jump, jump.
Ci chłopcy z tyłu wyglądali zupełnie jak Kris Kross. To wy czy Kris Kross?
To my.
A powiedzcie, jak się robi takie włosy? Takie zakręcone.
Troszkę inaczej niż teraz, tak. Tylko właśnie zdradźcie, mama czy fryzjer?
Tata.
Tata.
Ukryty talent.
A powiedz, a brwi?
Mama.
A czym?
Nożyczkami.
Matko boska.
Praca zbiorowa.
Czy miałeś kiedyś takie chody, żeby tak zrobić teledysk?
No ja nie.
Nie, ale tak, no, tak szybko i tak dobrze.
Ja proszę o teledysk już od roku i się nie mogę doczekać.
Więc nie słuchaj, bo to musicie mieć jakieś inne właściwości jeszcze. Jak przekonaliście, że właśnie zrobiono wam taki teledysk? Przecież z tym możecie już jechać po całym świecie i nie wstydzić się.
Pokażcie, jak rapujecie. My się podłączymy do was.
Pokażcie to tak.
Proszę, śmiało.
Możemy klaskać, wiecie, rytmicznie.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy i ostatnia piosenka konkursowa, ale za to polska. Przedstaw siebie i kolegów.
Nazywam się Karolina Piątkowska i przyjechaliśmy z Łodzi.
Ile masz lat?
9,5, a za 2 tygodnie skończę 10.
I 3 godziny. A co będziecie wykonywać?
Zespół Maanam.
Tylko dlatego, że jesteś nikim, możesz pogadać z drugim człowiekiem. Życie bogate, pełne sekretów, w szarym człowieku, w szarym człowieku. Oszczędne słowa, twarze, uśmiechy, nie mów za dużo, szary człowieku. Choć jesteś nikim, takim pozostań, szare sekrety dla mnie pozostaw. Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Metamorfozy, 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 metamorfozy. Ua! I tajemnicą niech pozostanie, co zwykle jadasz na śniadanie. I czy w tygodniu kochasz się razy 7, czy też 5. Twój dom wśród setek innych domów, z szarymi drzwiami, z szarym balkonem. Jeśli cię dręczą szare sny, zapukaj do mych szarych drzwi. Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Metamorfozy, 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 metamorfozy.
Teraz jest moda na różne sobowtóry. Minilista ma sobowtóra i również w piosence polskiej. Kora. Pytania są...
Marylka.
No, nas zatkało po prostu.
O właśnie. Tak myślałem, dlatego zadałem to pytanie. Czy Kora wie, że ją parodiujecie?
Tak, spotkaliśmy się w Łodzi właśnie.
Na bankiecie, tak?
Nie, <laughs> na koncercie i poszliśmy z autografami i akurat powiedzieliśmy Korze,
Świetna.
I pokazaliście?
że będziemy ją parodować.
Proszę.
Kto te autografy dawał? Bo poszliście do niej z autografami.
Autografy dawał cały zespół.
Wasz Korze, tak?
Ale
Nie. Prawdziwy nam.
Dziękuję bardzo. Zakończyliśmy część konkursową i pani Marylo, przed werdyktem, ponieważ od roku nie może pani się doczekać na teledysk, Minilista ma dla pani prezent.
Tak?
Proszę.
Sing, sing, nazywają go, bo w oczach coś takiego samo zło. Nie hoduje zbóż, ma w kieszeni nóż, a ja nie wiem po co. Sing, sing, pokochałam go, popłynęłam jak za lordem aż na dno. Cały dzień bez spał, nocą w karty grał, a ja nie wiem o co. Czy ja nie jestem lepsza niż cała reszta pań, cały babski wyż. Gdy nie widzisz, czemu wołasz SOS, na mój widok SOS, SOS. Sing, sing, nagle w oczach słów i wyczułam w jego głosie jakiś chłód. Słabo w karty gra, może kogoś ma, a ja nie wiem po co. Sing, sing, skowroneczku mój, gdzie się podział nienaganny urok twój? Co też ci się śni, o co chodzi ci? Powiedz, powiedz, o co? Czy ja nie jestem lepsza niż cała reszta pań, cały babski wyż? Ty nie widzisz, czemu wołasz SOS, na mój widok SOS, SOS.
Dziękujemy bardzo i nagrodami w dzisiejszym konkursie zakończyliśmy część konkursową, zakończyliśmy wszelkie nominacje do nagród. Są radiomagnetofony, gry komputerowe, walkmany. Wszystkie nagrody ufundowała firma Thomson. Firma Thomson.
Sprawy handlowe nie pozwoliły przybyć przedstawicielowi firmy Thompson, ale niezawodny przysłał nagrody. Są. A teraz proszę o werdykt jury.
Po bardzo ciężkich i burzliwych obradach jury postanowiło przyznać następujące nagrody. 4 równoległe nagrody pierwsze.
Równorzędne.
Równorzędne.
Równorzędne, tak.
Równoległe też mogą.
Też mogą być równoległe, to...
A można w rzędach? Równolegle i w rzędach.
Jak się postawi, tak zarówno.
Jedź dalej.
Jedź dalej. Dobrze, jadę. A więc pierwsza, pierwsza nagroda New Kids on the Block.
Remember when we said, girl, please don't go?
Następna pierwsza nagroda Kora.
Oszczędne słowa, twarze, uśmiechy. Nie mów za dużo, szary człowieku. Choć jesteś nikim, takim pozostań. Szare sekrety.
Jeszcze jedna pierwsza nagroda Crime Story.
As I walk along, I wonder what went wrong with our love, a love that was so strong.
I jeszcze jedna pierwsza nagroda Kris Kross.
Rhyme like this. Some of them try to rhyme, but they can't rhyme like this. Some of them try to rhyme, but they can't rhyme like this. Some of them try to rhyme, but they can't. 'Cause I'm the make it, make it, make it, make it.
No i niespodzianka, tak.
Jury postanowiło...
Niespodzianka jeszcze, tak.
Zbliżamy się do niespodzianki. Jury postanowiło przyznać Grand Prix mini listy przebojów Andrews Sisters.
So kiss me and say you understand.
Widzę, że dziewczynki przygotowały niespodziankę. Co to jest? Proszę jeszcze raz powiedzieć.
Co to jest, dziewczynki?
Co to jest, proszę.
Dla Maryli Rodowicz na przyszłość.
Na przyszłość. Dziękuję. A, jakie piękne.
Taka będzie w przyszłości.
A ja jeszcze chciałam zapytać, na czym to polega, słuchajcie, że młodzi ludzie są tacy świetni, tacy bez oporów, tacy odważni, a potem gubią to gdzieś po drodze. Jak kolega chce się tak obciąć, to proszę bardzo. Prawda?
Ponieważ i tak ponieważ będzie wyglądał tak, jak chce po prostu.
No pewnie, a nie potem wszyscy szare ludziki wychodzą identyczne. Jak chcę włosy w tą stronę, to proszę bardzo, w tą, proszę bardzo. Chodzi o to, że szkoła powinna uczyć tolerancji, powinna właśnie pobudzać dzieci do takiego twórczego jakiegoś stosunku do życia, a jest wręcz przeciwnie. I na przykład tutaj widzimy świetnych artystów.
A potem ci artyści zaczynają być docinani, przycinani, przecinani, dopasowywani, układani.
A podobno się odcięliśmy się już podobno.
I potem nie wychodzi nic z tego w życiu dorosłym. To jest zadziwiające, a myśmy powinni bronić tego, co w nich jest po prostu.
Także to jest właściwie Krzysztof, przepraszam, to jest dobre przesłanie, że to jest dla mnie na przyszłość, że ja mam taka być na przyszłość po prostu.
To jest w ogóle nasza rola, po to myśmy tu przyszli chyba. To jest najlepsze przesłanie, tak.
Prawda? Tak.
Po tym przesłaniu czas na autografy. Dziękuję. Do zobaczenia.
Zapraszamy.